Dzięki, ShiveR, za nominację. Oto moja Hot 16, mam nadzieję, że wam się spodoba. Lecimy. Nie szata zdobi ludzi, to ludzie zdobią szatę, bo materialne rzeczy jak szmaty nic nie warte są. Dobro ludzi zawsze przezwycięży zło. Czy ktokolwiek po tej zwrocie wpadnie w szok? A czy dobro w końcu to przewieje mrok? Czemu COVID-19 objął cały nasz glob? Zmienił nowy rok w pył, bo po prostu czas znikł. Niby nic nie robił, ale po prostu był. Jeden krok w tył, nie kupuję dziś sztuki, bo ona się pomaga, wolę coś od siebie dorzucić. Czas zamknięcia w klatce skrócić, nic nie robienia rok. Ruszyć pełną parą, a na twarzach to zobaczyć szoki. Nie pozwolić, by znów czarny kot przebiegł drogę mi. Pech znikł, jakiś miesiąc, dwa wstecz, gdy ujrzałem twarz jej. Napisałem tę szesnastkę, choć lat dopiero naście, to wiem, jak działa świat. Z mojej strony chciałbym nominować Mopsa, do tego Marudę Records, Szabelkę i zagraniczna nominacja 102 Chapo. Bang.